Podróż do wnętrza Ziemi to fascynująca powieść przygodowa Juliusza Verne'a, opublikowana w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku. Historia rozpoczyna się w Hamburgu, gdzie profesor Otto Lidenbrock nabywa w antykwariacie stary islandzki manuskrypt. W książce znajduje zaszyfrowany pergamin. Sfrustrowany niemożnością odczytania wiadomości, profesor zamyka się w swoim gabinecie. Axel, jego siostrzeniec, zaniepokojony stanem wuja, przypadkowo odkrywa klucz do szyfru, trzymając pergamin do góry nogami. Odszyfrowana wiadomość, pozostawiona przez szesnastowiecznego alchemika Arne Saknussemma, wskazuje drogę do centrum Ziemi przez krater wulkanu Sneffels na Islandii. Zafascynowany odkryciem, profesor natychmiast rozpoczyna przygotowania do ekspedycji. Mimo początkowych obaw, Axel zostaje przekonany do udziału w wyprawie. Wyruszają z Hamburga, podróżując przez Danię, a następnie statkiem do Reykjaviku na Islandii. Tam dołącza do nich Hans, doświadczony islandzki przewodnik, który ma im towarzyszyć w dalszej podróży. Po dotarciu do wulkanu Sneffels, trójka bohaterów rozpoczyna zejście w głąb ziemi. Napotykają liczne trudności. Brak wody, ekstremalne temperatury, problemy z orientacją. Przedzierają się przez skomplikowany labirynt podziemnych korytarzy i jaskiń. Jednym z najbardziej dramatycznych momentów wyprawy jest odłączenie się Axela od grupy. Podczas eksploracji podziemnych korytarzy młody człowiek traci kontakt z profesorem Lidenbrockiem i Hansem. Zagubiony w labiryncie jaskiń, Axel doświadcza narastającego lęku i dezorientacji. Jego sytuacja pogarsza się, gdy jego lampa gaśnie z powodu braku oleju, pozostawiając go w całkowitej ciemności. W tej krytycznej sytuacji Axel musi polegać na swoim sprycie i odwadze. Próbuje odnaleźć drogę, kierując się echem swojego głosu w tunelach. To doświadczenie jest niezwykle stresujące i wymagające zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Axel staje w obliczu realnej możliwości, że może nigdy nie odnaleźć swoich towarzyszy ani drogi na powierzchnię. Na szczęście profesor Lidenbrock i Hans nie przestają go szukać. Wykorzystując akustykę jaskiń i specjalnie skonstruowany przez profesora chronometr, udaje im się zlokalizować przybliżone położenie Axela. Po kilku godzinach intensywnych poszukiwań odnajdują go wyczerpanego, ale całego. Po dramatycznym odnalezieniu Axela ekspedycja kontynuuje podróż. Odkrywają ogromną podziemną jaskinię, gdzie napotykają niezwykłe zjawiska geologiczne oraz ślady prehistorycznego życia. To tutaj obserwują fascynujące formy roślinności z dawnych epok. Kolejnym etapem ich podróży jest odkrycie podziemnego morza, które przemierzają na prowizorycznej tratwie. Podczas tej morskiej przeprawy dochodzi do jednego z najbardziej emocjonujących momentów wyprawy – spotkania z żywymi prehistorycznymi stworzeniami. Obserwują dramatyczną walkę między plezjozaurem a ichtiozaurem, co uświadamia im, że znaleźli się w świecie, który zatrzymał się w czasie miliony lat temu.
Kulminacją ich odkryć jest znalezienie szczątków prehistorycznego człowieka, co stanowi niezwykłe potwierdzenie niektórych teorii profesora Lidenbrocka. Jednak dalsza eksploracja zostaje gwałtownie przerwana. Bohaterowie zostają porwani przez silny prąd podziemnej rzeki, co prowadzi do dramatycznej podróży zakończonej niespodziewaną erupcją wulkanu Stromboli we Włoszech, która wyrzuca ich na powierzchnię. Po powrocie do Hamburga profesor Lidenbrock zostaje uznany za bohatera, a jego odkrycia rewolucjonizują świat nauki. Axel, głęboko zmieniony przez te doświadczenia, zyskuje nową perspektywę na życie i naukę.